No jest patencik zrobiony, kurde. <laughs> Tu związane. Co prawda, że nam się troszeczkę tutaj tył odjeżdża od siebie, ale zobaczcie. Jest gites, nie? No i tak sobie Mariuszek delikatnie nam dyma i z tamtej strony już Mariusz mówi, że już go boli ręka, nie? Więc wiecie, to tak naprawdę to wiadomo, to jest tylko tak na chwilę zrobione i teraz tak naprawdę to powinien ktoś tu usiąść tu po środku tak jakby. My byśmy siedzieli, mieli wyjebane i ktoś by wiosłował takim wielkim wiosłem, nie? Taki jakiś pakiet wielki, nie? Nasz terminator. <laughs> O kurde. A widzieliście, tak trzymałem kamerę dziwnie i... Pff, bo kurde kapnąłem się w ostatniej chwili, że przecież fale będą, nie? Więc musiałem się ustawić do fali. Pff, powiem wam, że kolejny dzień. Słońce jest niemiłosierne, nie? Myśleliśmy, że może nam się uda do Głogowa dzisiaj dopłynąć, ale nie, raczej, raczej nie ma szans, nie? Jest nasz bohater, który przed chwilą, kurde, bo wiecie co, GoPro było tutaj zaczepione, nie? Ja byłem tam do góry, zbierać drewno, tak, by będzie ognisko. No i tak patrzę, to Mariusz, Mariusz tu sobie coś grzebał i tam w ogóle bla bla bla, dupą stał do kajaka, który tam już płynął tak powoli, nie? Ten żółty mój. Mówię, Mariusz, on tak patrzy na mnie. Mówię, spójrz do tyłu. Co nie, Mariuszku, tak było?
Tak.
Ale Mariusz mówi, chodź co powtórzymy, żeby to nagrać, nie? <laughs> Gdzie przed chwilą w ogóle narzekał, kurwa, bo popłynął tam, nie? A ja znalazłem miejsce dobre, bo szukałem fajnego miejsca, wiecie, kurwa, żeby ognisko dzisiaj było. I mówię, chodź, chodź, bo jest miejscowa, a on już tam był, nie? I pod prąd byście to widzieli, jak tutaj, jak się wkurwiał, nie? Jak krzyczał na mnie. Kurwa, pod prąd muszę płynąć. <laughs> Dobra, robimy ognicho. Coś tam się pali. Kuźwa, jakby chciało, nie mogło. Ty. Powiem wam, że już to rozkminiłem, że te drewna wszystkie co leżą przy... Ja nie wiem, kiedyś kuźwa w ogniskach na naszych wyprawach to płonęły takie płomienie, pamiętacie? A te drewno niby sucho, nie? Ale wiecie, no te drewno to jednak kuźwa, no na, nasiągnięte chyba są jednak wodą trochę. Bo przed chwilą takie... Tutaj takie coś, nie? Wrzuciłem, to by jeszcze minut zgasło, nie? No nie chciało się palić, kurde. <laughs> Ale to nic, tam jest dużo drobnicy. Kurde, no będę musiał iść do góry, cholera, póki jest jasno.
I to jest to. Ale wiecie co? A, właśnie żeśmy sobie z Mariuszem tak na mapę wleźli. A dzisiaj jest piątek, tak Mariusz?
Czwartek.
Dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, sobota, niedziela. I ja myślałem, powiem wam szczerze, że że ten kuźwa, to ujście Warty jest, jest jakoś, jakoś tam gdzieś przed Kostrzynem, nie? Ale to jest właśnie w Kostrzyniu nad Odrą. No kurwa, nie, nie, nie damy rady, nie? A jeszcze jutro ma być trzydzieści ponad stopni, nie? To zajebiście, nie? I ma być cztery stopnie więcej niż dzisiaj. Że dzisiaj były takie momentami chmurki i w ogóle. Muszę się napić normalnie za chwilę. Już tak widzicie, trzymam w przygotowaniu, nie? No i taka rozkmina mi naszła, że, że kurwa, no nie dopłyniemy do tego ujścia, nie? Za mało czasu jest po prostu też. W poniedziałek to ja chcę już odpoczywać, tak, tak naprawdę już tam gdzieś zacumować łajby i, i da, nasza driverka po nas przyjedzie. Więc tak naprawdę mamy co? Jutro jest piątek i sobota, niedziela, nie? Ja pewnie, kurde, jakbyśmy tak kurwa się wzięli w garść od rana i je, jebali, wajchowali, nie? Na siłę. Ale wierzcie mi, no w to słońce nie, nie, idzie, nie, nie idzie ujebać, nie? A już mi się język plączy, już widzicie, już trochę poszło. Także, no widzicie, jeszcze alkohol też robi swoje, no a ja nie piję, jak płynę, od razu wam mówię. Raz tak zrobiłem, to żałowałem, bo momentalnie tak to spowolniło, że no. No to cóż. A i tak Mariusz, już, już zrobimy kiedyś tą Odrę, nie? Całą. Po prostu do Nowej Soli prawdopodobnie dopłyniemy. No może nam się uda do Nowej Soli, nie? Jutro Głogów. Nowa Soli tam chyba skończymy. Tam sobie odpoczniemy i w ogóle i no. Spójrz, jakie pobojowisko. Jest sam on. Kurwa, wczoraj szósta godzina już płynęliśmy, dzisiaj jest dziesiąta, a my... Spójrzcie, nie? Szczerze, tak mi się zajebiście tu siedziało, moi drodzy. Siedziałem tu to... Ja myślę, że spokojnie do tej pół do trzeciej. W ogóle obudziłem się raz i tak się zacząłem trząść z zimna, że musiałem tam zapieprzeć na górę, aż na, po te drzewo. Proszę. Trochę wypite, ale jeszcze zostało. No, ma... Marian wziął parę łyków, poszedł spać wczoraj. Dobra, lecimy z koksem. Albo nie. Jeszcze chwilę ten. Co do kuźwa ujścia Warty, które tak jak wczoraj mówiłem, że się pogodziliśmy, raczej, no raczej no nie damy rady, nie? Zresztą wiecie, tak naprawdę ta misja to miała być tylko, tylko do Wrocławia, nie? Więc kurde.
Ale my sobie zrobimy, jeszcze dokończymy sobie tą Odrę kiedyś, nie? Może nam się uda do Nowej Soli dopłynąć tak naprawdę. A czy nie, że dzisiaj, nie? Eee... Dzisiaj Głogów na pewno. Za niedługo pewnie, tak myślę. Cześć, Sarenko. Aha, to są... Aha, tam jeszcze dwie były. No aha, okej. Jak kozice górskie, spójrzcie. <laughs> To jest kuźwa dżdżownica? Co to jest?
Ta, Halina.
No, taka reklama będzie teraz. Na bogato z pasztetem, moi drodzy. Smakuje?
Mhm.
Wiadomo, nie? Głogów tuż, tuż, moi drodzy. Zajebiście. Zajebiście wieje. Po prostu rewelacyjnie się płynie pod wiatr. Ech. A, kurwa. Powiem wam, no nie fajnie, nie fajnie, nie? Ten wiatr to jest kurwa makabra, nie? Czuję, że miałem warę spękaną. Ale tam widać już jakiś taki, ale jakiś kościół czy coś. Eee, o, dobił Mariusz. Tak, to będzie Głogów na pewno już. No i jest Głogów, nie? Kurde. Jakiś sklep. I nie wiem, zobaczymy. Eee, powiem wam, ciężko, ciężko mi dzisiaj, nie? Zachciało się siedzieć przy ognisku, pić wódeczkę. No i zajebiście, nie? No ten, ten kurwa kretyn popłynął gdzieś tam dalej, nie? A tutaj na most wystarczy się dostać. I tam jest Lidl, nie? Ale nie, on se popłynął gdzieś, kuźwa, no. Ja jebie.
Z przyzwyczajenia i tak patrzę do tyłu.
No tak, właśnie. <laughs> No i Mariusza nie ma. Ciągnęło go gdzieś. <laughs> A tu miły pan mnie podrzuci do Lidla. I nawet będzie musiał do mnie zadzwonić. Proste. Debil.
Widzicie? Przez kurwa idiotę trzeba nosić, nie? O, zakupy zrobiłem. Teraz sobie Tigerkę otworzę. W ogóle jakie fajne przejście, nie? Zajebiste, co? Ciężka droga jest, ciężka. Szczególnie z takimi tobułami, kuźwa. A ten sobie siedzi w porcie, w ogóle nie wiem, czy wam mówiłem. Nie mówiłem. Byłem w Lidl, odpisał mi łaskawie, kuźwa, że go zapędziło gdzieś do jakiegoś portu. Mówię, co ty tępy przygłupie już tam siedź, kurwa. Już nie mam słów na niego, nie? Czasami. No i tam czeka, nie? A ja muszę kurwa zapierdalać, nie? Teraz następne zakupy on robi, frajer. I jest nasza zguba. No i co tępy kołku? Przyjebany jesteś? To, to teraz tu se siedź, nie? Ja płynę dalej. Tu, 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 tu. Jest czterysta. Jest impreza. Trzeba to opić, kuźwa. Czyli kurwa jakąś czterysetkę musiałbym wypić teraz, kuźwa. <laughs> Nie, taki żarcik, nie? Oczywiście. Zajebiście, nie?
Bardziej sobie możesz to zapiąć jeszcze możesz. Związać.
Musiałem od Mariusza pożyczyć, bo no moja z tyłu jest. Mówisz tu sobie związać?
Mhm.
Aha, okej. Dobra, kokardka zwykła, o. Wilson! Wilson! Tak, z jakiego to było filmu? <laughs> Tak sobie płynę, płynę. Ale powiem wam szczerze, ta piłka leżała w trzcinie. Tak naprawdę to ją wytargałem z trzciny. Mariusz oczywiście uciekł do przodu, nie? Normalnie. Ale już tylko nie będę komentował. No i tak piłeczka sobie płynie. Zobaczymy. Ja już tego nie zobaczę na pewno, nie? Ale ciekawe, gdzie się zatrzyma tym razem. Ups, widzę, że mi zostało trzydzieści jeden procent bakterii, e, baterii. A tak w ogóle to już po deszczu. Dogoniłem Mariusza, znaczy poczekał na mnie. I mówi, że przez jeden kilometr takich mach-, machnięć, o takich właśnie, wykonał trzysta pięćdziesiąt dokładnie, nie? Mówi, że liczył. Tak, poszedł. Ty dzisiaj coś w nohal wciągałeś, czy co? <laughs> No i jesteśmy. Bytom Odrzański. Mam dosyć. Uff. Bez kitu naprawdę dzisiaj to kurde. Wczorajsze siedzenie przy ognisku i popijanie sobie wódeczki, zimnej wódeczki. Nie no, zimna nie była, ale, ale ciepła też nie. No, wychodzi bokiem troszeczkę. Normalnie nie wiem, co mam mówić. Powiem wam coś. Powiem wam, że nic wam nie powiem. O, ha, ha, ha.
Ten kanalik się trochę ciągnie, wiesz?
To?
No, tam jeszcze płynie.
Paróweczki, o, o, o.
O, paróweczki.
No jesteśmy w Bytomiu, ale nie tym Bytomiu. Na Śląsku. Chociaż jesteśmy na Śląsku, ale dolnym. W Bytomiu Odrzańskim. Proszę, jaka przystań fajna, malutka. Czas jeść i potem nie wiem co z nocką, gdzie kuźwa, no. Nie tak to widziałem troszkę. Ujęcie z namiotu, żeby nie było, spójrzcie. I Mariusz wyruszył w rejs, ale nie, żeby sobie tutaj popływać po tym, po tym zielonym czymś, tylko wiecie co, no tu jest koniec tego stawu, nie, że tak powiem, tej, tej zatoki tutaj, nie? Ale kuźwa, tam jest tak, taka, taka struga idzie, taka nitka, nie? I on widok nie mógł przeskoczyć tego i, i ten, no i płynie na drugą stronę, bo on chce iść do, do miasta na chwilę, nie? <laughs> Kur... Ej, bardziej, bardziej w lewo bym wolał. Żebym go widział ładnie tak, proszę. Za świrnie. <laughs> Kur... O kurde, jakie żaby tutaj wielkie. Gdzie? O kurde, słyszeliście? Kolejna. No i dobra, jest szósta godzina. Cicho żaba. Elegancko można płynąć dalej. Spójrzcie, jakie kurde piękne niebo. Ach, kurde, te żaby.